Kurwa, co ja ostatnio w tych soulsach zajebanych robiłem? Co ja tu kurwa robię? Czy- A ja nie byłem w Blighttown? Nie w pancerzu w ogóle latam. Aaaa. Zamknij pizdę. Co to za psychol? No nie, ty kurwa jebana. Ile to bije? Ja pierdolę, nie, nie zabij mnie, proszę. Zdechnij, kurwo. Dzięki. Dobra, mam ognisko w Blighttown. Nie, co to... Co to kurwa jest za szczur? Halo? Ja pierdolę. O kurwa, kolejny psiuk. Skurwysynu jebany. No nie, zablokowałem się! O dobra, uff, kurwa. No jakiś skurwysyn do mnie strzela. Kurwa, toksyny! No i chuj się wyjebałem. Kurwa, bijo, skurwysyny. Ja tu mam być? Kurwa, nie tu. Tu. Kurwa, gdzie zleciałem? Kurwa, toksyny! O, dobra. Liczby nie kłamią, a ja nie tęsknię za nią. Chociaż w ogóle nie przyklina, to jej słowa tak mnie ranią, wow. Kurwa, no jebane psiuki. O kurwa, żem zleciał. <laughs> Siema, zdychaj. No chodź. To wygląda jak trochę kretoszczury, kurwa, z Gothica. Ziuty. Dobra, czy ja tu doskoczę, kurwa. Skoczyć doskoczę, ale czy się ześlizgnę? Nie sądzę. O kurwa, dobra, się ześlizgnę. Uuu. Kurwa, nie wiem, gdzie mam iść. Okej, tutaj. Kurwa. A, nie! Uff. Kurwa, ja tu byłem. Gin, psiuku. Dobra, spierdolił się. S? No dobra, ale... O kurwo, ty jebana. Nie wiem, gdzie mam iść, kurwa. Dobra. Kurwa, co to za gówno jakieś? Strój cienia. On ma chyba resy na truciznę. Fajne armory są w tej grze, uważam. No ale mam, kurwa, już midrola. To ja chcę tak. Pyk, pyk, pyk. Coś mi tu jejęczy, kurwa. Ty kurwo. Kurwa! Ja pierdolę, jak on ci chycnie, to tyle kurwa bije kutafon. To mi mgła. Aha. Zad na wprost. Zajebiście. Ja pierdolę, co to było? Dobra, to tu trzeba przebiec. Kurwa, was nie zroluję. O łap, ty kurwo jebana. Kurwa, nie nacisnąłem ataku. Co? Ja pierdolę, co to za gówno? Dobra, zwiedzamy lokację. O kurwa, grubas. O kurwa, gdzie ja spadłem? Znalazłem beach. Aaaa! Ja pierdolę.
A i co ja mam zrobić w takiej sytuacji? Kurwa, na dwa bat na drabinie mi biorą, no pojebie mnie. <laughs> To jest przejście jakieś. O kurwa. Kurwa, jakiś komar zajebany. On ty skurwysyn do mnie strzelasz. I dobra, się wyjebałem, ale jednej bestii kurwa mniej. Oła. Aha. Zajebiście jakieś moby, co przenikają przez te ściany.
Kurwa leci. Reklama jaka.
Nic.
Skurwany, skurwa głupi, nie? No co jest z tym kurwa komarem? Co jest? A zdechniesz kurwo kiedyś? Noż ja pierdolę, pojebie mnie. Ja pierdolę. No nie, no kurwa. Taka dojebana lokacja teraz jest. Dobra, pancerz muszę. Nie no to i tak mam przecież pojebaną truciznę. Tu jest kurwa gdzieś ognisko w tej lokacji. O tutaj to jest, kurwa, mam cię. Mocza łuska. Ale wymyślili kurwa oponentów zajebanych. Ja pierdolę.
Daj kamienia!
Co jest? Co jest? Ole gówno. Dobra, do skipa, kurwa. Iś? A! Dobra. Patrzcie, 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 jaka suczka.
Pani pająk?
O.
Ale ma odwrót czyli...
Ale manuszki, co?
O. Chyba nie, o kurwa.
O, jakie pazurki ma, człowieku.
No ryja kazali. Co chodzi?
O kurwa. Warto w niej stać. A, no. Ło! Ło! O kurwa! No nie pierdol! Myślałem, że za pierwszym zrobię. Dobra, teraz się rozkurwiam dziwkę. Ja pierdolę. Ty, no wcześniej ani razu tego ataku nie wyjebała. Ja pierdolę, co jest? Pierwsze podejście takie. A, to teraz giga straka. No kurwa! Ja pierdolę. Dobra, zaraz ją rozjebie. Kurwa, nie w tą stronę roll. A! Nie! Co? Ja pierdolę! Pierdolę. O, ja się rozbiorę i spróbuję jej na golasa zajeba- wyjebać. A! Umieram! Za późno zobaczyłem, że to puszcza. Dobra, muszę się skupić bardziej na jej mordzie. Dobra, pa jak kurwa się bije. A! Co? Tym atakiem? Ja pierdolę, nie! Nie, no kurwa, zablokowała mnie w lawie. Ja pierdolę, ale unlucky. I dusze poszły się jebać, no dobra. <laughs> Ja pierdolę, to przeżyłem. Nie! A! Kurwa. Ten mi serducho bije. No kurwa! O nie, w lawę się wjebałem, dobra. Nie! Uff. Dobra, rozjebana dziwka. Esa, esa, esa. Jebać się ty kurwo. Ale mi serducho bije, stary. Up, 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 up. Dobra. Trzeba zabić w dzwon. La ból? Pierdolnij w cymbał. O kurwa. Jest, ha?